Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta pierwsza cztery est opublikowano, siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwunasta trzydzieści jeden et. Lakier samochodowy jest jednym z elementów, które sprawiają, że pojazd wygląda jak najlepiej, dlatego zawsze powinniśmy myć samochód i wykonywać niezbędne czynności konserwacyjne, aby zapewnić mu dłuższą żywotność. Zewnętrzne powierzchnie pojazdów są zawsze narażone na wiele zanieczyszczeń, zmiany pogody i inne elementy, które mogą uszkodzić lakier samochodu. Nawet woda może powodować plamy na karoserii, a ich usunięcie może być bardzo trudne. Istnieją jednak techniki zapewniające, że krople pojawiające się po wyschnięciu samochodu nie pozostaną na lakierze. Jak powstają plamy wodne na lakierze samochodowym? Plamy te są powodowane przez pozostałości twardej wody z pobliskich zraszaczy lub nawet lekkiego deszczu. Najgorsze jest to, że te małe plamki są trudne do usunięcia z lakieru po wyschnięciu i mogą być bardzo szkodliwe, jeśli zostaną tam pozostawione. Woda może zawierać różne minerały, takie jak metal i kwas. Gdy woda wyparuje, minerały pozostają na powierzchni pojazdu, powodując powstawanie plam wodnych. Niektóre plamy wodne są łatwe do usunięcia za pomocą zwykłego przetarcia. Istnieją jednak również plamy wodne, których usunięcie wymaga więcej wysiłku. Jak usunąć plamy wodne z samochodu? Aby usunąć plamy wodne z lakieru samochodu, pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest umycie i wysuszenie pojazdu. Takie dokładne mycie powinno usunąć większość plam. Jeśli tak się nie stanie, wykonaj następujące kroki. Użyj sprayu do detali, gąbki, białego octu i ściereczki z mikrofibry, aby usunąć plamy z wody. Namocz gąbkę w destylowanym białym occie i przetrzyj nią plamy z wody. Pozostaw ocet na plamach przez kilka minut, a następnie spłucz wodą i osusz samochód ręcznikiem z mikrofibry. Po umyciu i wysuszeniu samochodu można nałożyć świeżą warstwę wosku, aby zabezpieczyć lakier. Wosk może również zapobiegać gromadzeniu się plam wodnych w przyszłości. Jak zapobiegać powstawaniu plam? Jeśli nie chcesz, aby na lakierze twojego samochodu tworzyły się plamy z wody, Ważne jest, aby wiedzieć, gdzie parkujesz swój samochód. Jeśli parkujesz pojazd na ulicy, staraj się nie parkować obok obszarów trawiastych, ponieważ zraszacze mogą się aktywować i spryskać pojazd. Ponadto, jeśli musisz zaparkować na zewnątrz, rozważ przykrycie samochodu pokrowcem. Jeśli zauważysz, że twój pojazd został zmoczony przez zraszacze lub deszcz, postaraj się jak najszybciej osuszyć obszar, aby zapobiec powstawaniu zaschniętych plam wody. Inną opcją jest sięganie po ręcznik z mikrofibry lub ściereczkę do skóry za każdym razem, gdy zauważysz, że z samochodu kapie woda. Pomoże to utrzymać krople wody z dala od lakieru. Jeśli krople wody są suche, ale świeżo upuszczone, można je łatwo usunąć, po prostu wycierając obszar ręcznikiem. Jeśli chcesz zobaczyć więcej recenzji samochodów, odwiedź nasz kanał Siempre Auto na YouTube. Na poniższym filmie możesz obejrzeć niektóre z przeprowadzonych jazd testowych. dwa trzy cztery.